Cześć, jestem Karolina. Witajcie w podcaście Let's Get You Hired. Podcast Capgemini, który przybliży Wam trochę świata rekrutacji, a dzisiaj ze mną jest Weronika. Dzień dobry.
Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry, moja droga. Zanim przejdziemy tak do tematu, jak przygotować się w ogóle do rozmowy rekrutacyjnej, to powiedz mi, dlaczego tak jest, że my się stresujemy? Z czego to może wynikać?
Myślę, że jest to naturalna reakcja naszego organizmu, że stresują nas rzeczy, na których zależy nam.
Mhm. Mhm.
Natomiast jest kilka wskazówek, jak sobie z tym stresem radzić.
Okej, to zaraz na ten temat porozmawiamy, bo jestem bardzo ciekawa tych kilku wskazówek. Let's get you hired.
Rozmawiamy o procesie rekrutacyjnym w Capgemini.
Odkryj swoją przyszłość razem z nami.
Razem z nami.
Moja droga, to w takim razie jak dobrze radzić sobie ze stresem e, w trakcie e, rozmowy rekrutacyjnej i przed rozmową rekrutacyjną?
Myślę, że najważniejsze jest nastawienie, nastawienie się do tej rozmowy i wrzucenie sobie do głowy tego, że jest to po prostu rozmowa dwóch osób, które mają wspólny cel.
Mhm. Mhm. Mhm.
Chodzi o to, żeby nastawić się w ten sposób, że jest to rozmowa, jest to dialog, nie jest to egzamin, nikt nas nie będzie przepytywać. Chcemy się nawzajem poznać, poznać swoje oczekiwania i to, na czym nawzajem nam zależy.
Okej, a ty patrząc na to, jakie doświadczenie posiadasz w Capgemini, powiedz mi proszę, co to tak naprawdę znaczy dobrze wypaść? No bo wiele z nas chce dobrze wypaść, ale co to w ogóle znaczy?
I to jest świetne pytanie, co to oznacza dobrze wypaść. Myślę, że to jest kumulacja kilku składowych, które jakby łączą się w to właśnie, co to znaczy wypaść dobrze.
Mhm.
Te kilka składowych myślę, że można podzielić na kompetencje, na motywację, na osobowość, ale też ten vibe, który, który jest między dwoma rozmówcami, pomiędzy rekruterem a kandydatem.
Okej. Czyli taka chemia.
Tak, musi być chemia, musi być chemia.
Musi być ta iskra. <laughs> Okej, a w takim razie wymieniłaś już rzeczy związane z kompetencjami, osobowością, motywacją i takim tym vibe'em, chemią z, z rekruterem. A jakbyś mogła rozwinąć te pojęcia tak, żeby osoby poszukujące pracy mogły bardziej się wgłębić w temat?
Jasne, nie ma sprawy. Jeżeli chodzi o kompetencje, to jest nic innego jak to, czego szuka rekruter, a co ma kandydat.
Mhm.
Chodzi o to, żeby jak najlepiej, w jak najlepszym, jak najlepiej to pokazać.
Okej. Okej. A osobowość?
Osobowość, czyli myślę, że najłatwiej wytłumaczyć to w ten sposób, aby osobowość kandydata bądź kandydatki idealnie łączyła się z osobowością członków docelowego zespołu.
Jak dobrze się przygotować do rozmowy kwalifikacyjnej? Na co na pewno warto zwrócić uwagę, jakbyś powiedziała taki, taką checklistę dla laika?
Myślę, że bardzo istotnym jest to, aby wiedzieć, z czym idziemy na tą rozmowę, do jakiej firmy idziemy i jaka jest rola, na którą zaaplikowaliśmy.
Mhm. No, sądzę, że chyba warto, nie? <laughs>
Myślę, że warto, myślę, że na pewno nie zaszkodzi, a na pewno to pomoże, na pewno to też wpłynie na naszą, na nasze nastawienie i również na nasz poziom stresu.
Mhm.
Chcemy go zminimalizować.
Mhm.
Czyli mm, research o firmie byłaby taką pierwszą rzeczą, której, do której należy się przygotować. A co jeszcze? Na przykład jeżeli chodzi o siebie samego.
Mm, Myślę, że jeżeli chodzi o siebie samego, musimy u- pomyśleć sobie, zrobić sobie research naszej osoby, nasze mocne, słabe strony, w czym czujemy się dobrze, co chcielibyśmy przekazać i co dobrze wypadnie na tej konkretnej rozmowie, czyli przekazać kompetencje te, które są ważne na tą konkretną rolę.
Mhm. Mhm. Okej, czyli już mamy właśnie kwestię związaną z firmą, z samym sobą, a jak w ogóle wyglądają etapy rozmowy rekrutacyjnej?
Mm, Etapy mogą różnić się nieznacznie w zależności od tego, o jakiej roli mówimy, natomiast jest to wstępna weryfikacja C V.
Mhm.
Jeżeli C V maczuje się i jest ta chemia, o której wcześniej <laughs> rozmawiałyśmy, y, następuje tak zwany screening, czyli pierwsza rozmowa y, telefoniczna pomiędzy kandydatem a rekruterem, gdzie wstępnie weryfikujemy informacje zawarte w C V, ale również y, sprawdzamy nasze oczekiwania i oczekiwania kandydata, czy tutaj też mamy match.
Okej.
Później przechodzimy do rozmowy kwalifikacyjnej, <laughs> gdzie weryfikujemy już bardziej szczegółowo i detalicznie y, kompetencje.
No.
No jeżeli tutaj wszystko nam się zgadza, mm, to możemy przejść do y, ewentualnego zaofertowania i nawiązania współpracy.
Okej, czyli tak pokrótce, właśnie patrząc na rozmowę rekrutacyjną w Capgemini, najpierw screening, potem rozmowa i ewentualna tak. oferta, jak już będzie ten match. Em, okej, a w takim razie mm, ja tak też zapytam się z mojej perspektywy, no bo e, pytania w trakcie rozmowy rekrutacyjnej. Zadawać, nie zadawać, jak to z nimi w ogóle jest? Bo człowiek w takim amoku rozmowy ma trochę problem czasami, żeby złapać tą myśl w głowie.
Na to też jest patent, na, na to też tutaj też jest wskazówka, jak najbardziej.
Okej, o! <chuckles>
Ja też z perspektywy kandydata mogę powiedzieć, że ja preferowałam y, chodzenie na rozmowy kwalifikacyjne z notesem.
Mhm.
Z notesem zapisywałam sobie pytania, o których, które chciałam spytać.
Okej.
Jest stres, są sytuacje, w których zapominamy czegoś, potem myślimy sobie, a mogłem zapytać. Natomiast możemy sobie notować, y, taka ciekawostka, rekruter też notuje podczas rozmowy z kandydatem, także możemy wspólnie notować, zadawać pytania, żeby o niczym nie zapomnieć.
Mhm, mhm. Okej, czyli z twojej perspektywy jako rekrutera w Capgemini, to jeżeli bym przyszła na taką rozmowę rekrutacyjną z notesem, to nie obniża to w żaden sposób moich szans.
Y, absolutnie, ja bym podwyżyła.
Okej, <laughs> czyli warto być przygotowanym, okej, dobrze.
Jak najbardziej.
A jeżeli chodzi o rozmowę online, bo bardzo często jest to teraz aktualnie praktyka, to jak się przygotować do rozmowy online?
Y, Na pewno sprawdzić połączenie z internetem, zadbać o kwestie techniczne, tak żeby znowu nie, z-, nie zwiększać tego poziomu stresu.
Mhm. Okej.
Także sprawdzamy połączenie z internetem, wcześniej możemy sprawdzić, czy przykładowo aplikacja Teams dobrze, dobrze działa, znaleźć sobie bezpieczne, spokojne miejsce, żeby nic, y, nas, y, nie krępowało, żeby nic nie spowodowało, mm, naszego rozkojarzenia.
Mhm.
Y, Także to są takie te podstawy, na które warto zwrócić uwagę.
Okej. Okej. A jeżeli chodzi o ubiór, bo to tak też chyba ważny aspekt. Je-
Y, Wiesz co, w zależności od tego, jak ty dobrze byś się czuła, jak kandydat, kandydatka dobrze czułaby się w danym ubiorze.
Mhm.
W Capgemini nie zwracamy uwagi na dress code, nie mamy narzuconego dress code'u, natomiast warto ubrać się po pierwsze komfortowo, po drugie schludnie i tak, żeby okazać szacunek drugiej osobie.
Okej. Okej, super.
A gdybyś mogła zostawić nas taką radą, taką wisienką na torcie na sam koniec, co byłoby takim najlepszym patentem na rozmowę rekrutacyjną?
Myślę, że najlepszym patentem jest to, żeby być sobą, z racji tego, że rozmowa rekrutacyjna polega na tym, aby siebie poznać i dopasować się do danego zespołu.
Mhm.
Jeżeli nie pokażemy siebie takim, jakim jesteśmy, jest ryzyko, że trafimy do miejsca, w którym nie będziemy czuć się dobrze i też na pewno być uśmiechniętym, po prostu.
Mhm. Okej.
Tylko tyle i aż tyle.
<laughs> Tylko tyle i aż tyle. Czyli zawsze bądźmy sobą.
Dokładnie.
Okej, super. Bardzo ci dziękuję, Weronika, za dzisiejszą rozmowę.
Ja również dziękuję.
A my, e, a ja dziękuję wam, że byliście z nami w naszym odcinku Let's Get You Hired podcastu Capgemini. Mam nadzieję, że do zobaczenia i do usłyszenia.
Ja również.
<laughs>